Witam, z tej strony Wróżka Sorsza z portalu Wrozka.tv. Właśnie ułożyłam dla Was nowy horoskop tygodniowy i chciałabym Wam zaprezentować, co w strefie ogólnej będzie się działo u poszczególnych znaków zodiaku. Zaczynamy od znaku zodiaku wodnika. I dla wodników mamy w strefie ogólnej kartę Najwyższej Kapłanki. Oznacza to, że wodniki będą dążyły do zdobywania nowej wiedzy, będą chciały zdobyć nowe wiadomości, poszerzyć swoje pole działania, być może wejdą w posiadanie jakiegoś sekretu, jakiejś tajemnicy, co również da im lepszą pozycję w działaniu. Ryby. Dziewiątka buław. Ryby będą nastawione nieco bardziej nostalgicznie, będą wspominały minione czasy, będą zagłębiały się w przeszłość i tak naprawdę dopóki nie rozliczą się z tą właśnie przeszłością, nie będą mogły ruszyć z miejsca. Tak więc nie ma co popadać w depresję, trzeba zrobić krok do przodu. Baran. U baranów mamy z kolei piątkę mieczy. Barany muszą szczególnie uważać, żeby nie dać się w tym tygodniu wciągnąć w jakieś niejasne sytuacje, w spory, w konflikty. Nie będą miały za bardzo cierpliwości na tego typu kontakty. Mogą bardzo łatwo zostać wyprowadzone z równowagi, a to nie byłoby dobrze, tak więc barany, nie dajcie się sprowokować. Byki. Dla byków mam z kolei wielki arkan mocy. Jest to karta, która mówi o tym, że byki na swojej drodze spotkają jakieś przeciwności, jednak mają w sobie tyle siły, tyle polotu, energii i wiedzy przede wszystkim, by wszystkie te trudności pokonać i obrócić je na swoją korzyść. Dla bliźniąt z kolei wielki arkan słońca, karta, która mówi o tym, że bliźnięta w końcu porzucą mroczne i ponure chwile w swoim życiu, zaczną coś zupełnie nowego, co da im energię. No oczywiście karta ta mówi o tym, że jest to czas obfitości, czas plonów. Jest to również dobra karta dla osób, które starają się o założenie rodziny, starają się o dziecko. One mają wielką szansę na sukces. Rak. Trójka buław. Raki będą chciały wprowadzić w swoim życiu pewne zmiany, planują podróż, planują oderwanie się od rzeczywistości. Przy czym wszystkim osiągną swój cel, osiągną stabilizację, osiągną harmonię, z łatwością będą podejmowały również decyzje. Następnie lew i rycerz monet. Rycerz monet jest dobrą kartą, która mówi o tym, że rozwaga, wytrwałość i pracowitość przyniosą oczekiwane skutki, oczekiwane rezultaty. Przy czym jest to karta, która mówi o tym, że osoby te będą blisko z naturą.
Następnie Panna. Panna dla siebie ma z kolei asa mieczy, która oznacza, że panny rozpoczną coś zupełnie nowego, zupełnie świadomie wejdą w ten etap. Ważne jest to, że panny wiedzą już, jak organizować sobie życie tak, żeby sprawy się nie nawarstwiały, żeby załatwiać wszystko na bieżąco i to będzie dla nich bardzo przydatna umiejętność na ten tydzień. Następny znak zodiaku to waga i dla wag mam dziesiątkę buław. Wagi mogą się czuć nieco przygnębione, nieco zagubione w obecnej sytuacji, przy czym ważne jest to, żeby w swoim działaniu wagi nie szły na skróty. Może to kusić, będzie szybki sukces, szybki efekt, jednak pomijanie pewnych etapów rozwoju powoduje, że w przyszłości to po prostu wyjdzie na jaw i te braki trzeba będzie szybko nadrobić. Jednak myślę, że wagi tutaj szybko zaaklimatyzują się w nowej sytuacji, będą już wtedy funkcjonowały normalnie. Skorpion. Dla Skorpiona mamy z kolei kartę Najwyższego Kapłana, która oznacza, że Skorpion może w tym tygodniu liczyć na wsparcie bliskich, na wsparcie przyjaciół, na wsparcie rodziny, bądź dobrego, obiektywnego doradcy, który będzie oczywiście mu służył radą, jeżeli Skorpion będzie sobie tego życzył, ale nie będzie się wtrącał, niezależnie od tego, czy Skorpion tej dobrej rady posłucha, czy nie, to na pewno ma wsparcie. Następnie Strzelec i dla Strzelca mamy Wielki Arkan Śmierci. Kartę, która mówi o bardzo dużej zmianie w życiu Skorpionu. Skorpiony pewien etap zakończą nieodwracalnie, nieodwołalnie, będą mogły rozpocząć coś nowego, przy czym minie trochę czasu, zanim odnajdą się w tej nowej sytuacji. Warto pamiętać o tym, że takie zmiany przeważnie nie przychodzą z dnia na dzień, przeważnie się ich spodziewamy, tak więc myślę, że strzelce tutaj w tej sytuacji również sobie poradzą. I koziorożec. Dla koziorożca mamy dziewiątkę monet, która mówi, że dla tego znaku zodiaku nadarzy się okazja na zarobienie jakichś ekstra pieniędzy, na podjęcie dobrych decyzji finansowych. Dobrym doradcą dla koziorożców w sprawach materialnych może okazać się kobieta, przy czym dzięki swoim staraniom, dzięki swoim zabiegom koziorożce zyskają w oczach otoczenia i będą się cieszyły uznaniem. Tak wygląda strefa ogólna, natomiast jeżeli jesteście ciekawi, co jeszcze kryje się dla Was w kartach tarota na przyszły tydzień, to zapraszam Was do zajrzenia na nasz portal, na portal wrozka.tv. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.